Czy kiedykolwiek czułeś ciężar budzenia się z burzliwym umysłem, jakbyś dźwigał cały świat na swoich barkach? Wyobraź sobie przez chwilę rozpoczynanie każdego dnia z spokojnym sercem i czystym umysłem. Dziś chcę zanurzyć się z Tobą w 9 stoickich nawyków, które mogą przekształcić Twoje poranki w chwilę prawdziwej intencji. Nie chodzi tylko o stawianie czoła codziennym wyzwaniom ze spokojem, ale o znalezienie głębokiej równowagi i dobrostanu pulsującego w każdym oddechu. Chcę podzielić się stoickimi lekcjami, które pozwoliły mi uprościć moje życie, nawet gdy wszystko wokół wydawało się chaosem. Odkrycie prostoty było jak odnalezienie dawno zaginionego klucza, otwierającego drzwi do jasności i wewnętrznego spokoju, którego nawet nie wyobrażałem sobie jako możliwych. Pozwól nam razem odkryć, jak filozofia stoicka może prowadzić nas ku bardziej harmonijnemu i pełniejszemu życiu. W świecie, który mówi nam, jak czuć, myśleć i działać, posiadanie mocy odnalezienia wewnętrznego spokoju i szczęścia dzięki porannej rutynie inspirowanej stoicyzmem jest niemal aktem buntu. Nauka rozpoczynania dnia w ten sposób nie tylko poprawia twoje dni, ale napełnia twoje życie celem i prawdziwym zadowoleniem. Zostań ze mną do końca, ponieważ ujawnię cenne lekcje, aby wzmocnić twoje plany w każdym momencie życia. Pamiętaj, jesteś silniejszy niż myślisz. Nie pozwól, aby opinie innych przesłoniły twoją wizję samego siebie. Jesteś wyjątkowy, wartościowy i godzien miłości oraz szacunku. Nie potrzebujesz niczyjej aprobaty, żeby czuć się kompletnym. Nie chodzi tylko o piękne słowa. To wewnętrzna rewolucja, w której przejmujemy kontrolę nie nad światem, ale nad czymś znacznie ważniejszym – naszą własną umysłowością. Stoicyzm uczy nas odporności, wdzięczności i sztuki pełnego życia. To nie jest lekcja historii. To dotyczy ciebie i twojego obecnego życia. Chodzi o stawienie czoła chaosowi bez utraty spokoju, odnalezienie ciszy w burzy, radości w najprostszych rzeczach, przekształcenie swoich poranków w potężną platformę dla dnia pełnego celu i radości. Jeśli kiedykolwiek czułeś się przytłoczony hałasem życia, walczyłeś, aby znaleźć chwilę spokoju lub po prostu jesteś ciekawy, jak starożytna mądrość może być twoją tajną bronią w XXI wieku, to jest twoje miejsce. To może być moment, który zmieni wszystko dla ciebie. Zanurzmy się w stoickie strategie, które mogą nam pomóc stworzyć nie tylko poranną rutynę, ale życie pełne intencji i prawdziwego szczęścia. Zachęcam cię do zwrócenia uwagi na każde słowo. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, nie jesteś taki jak inni. Poszukujesz głębi i mądrości, a to cię wyróżnia.
1. Znajdź swoje ikigai. Odkryj cel każdego poranka. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jaki jest twój powód bytu? Nie mówię o powierzchownych celach, ale o tym słodkim miejscu, gdzie spotykają się twoje pasje, umiejętności i to, czego potrzebuje świat. Budzenie się z wiedzą, dlaczego wstajesz, to przekształcenie aktu otwierania oczu w gest głębokiego znaczenia. Marek Aureliusz nie znosił trudności tylko dla samego ich znoszenia. Wierzył, że każdy z nas ma do odegrania unikalną rolę. Odkrycie swojego ikigai to dostosowanie swoich codziennych działań do tego głębszego celu. To nie jest łatwe poszukiwanie, ale podróż odkrywania siebie, która przynosi satysfakcję, której pieniędzy nie można kupić. 2. Przygotuj się wieczorem. Ustal podstawy sukcesu. A jakość twojego poranka zaczyna się poprzedniego wieczoru. To nie sztywna dyscyplina, ale stworzenie przestrzeni wspierającej twoje dobre samopoczucie. Ograniczenie czasu spędzanego przed ekranem, planowanie następnego dnia, pozwolenie umysłowi na relaks. To małe gesty, które sumując się, budują fortecę spokoju na nadchodzący dzień. Trzeci. Unikaj porannych rozproszeń. Przyjmij spokój. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień bez zalewu powiadomień, e-maili czy niepokojących wiadomości. Tylko ty i twoje myśli. To nie luksus, to potrzeba. Unikając rozproszeń, nie tylko zmniejszasz stres, ale aktywnie tworzysz rezerwuar spokoju i koncentracji, który będzie cię zasilał przez cały dzień. 4. Wstawaj konsekwentnie. Moc rutyny. Dyscyplina polegająca na wstawaniu o tej samej porze to coś więcej niż nawyk. To deklaracja kontroli nad tym, jak zaczynasz swój dzień. To nie jest łatwe, ale każda poranek, w którym pokonasz pokusę odsunięcia budzika, to krok w stronę życia, które chcesz zbudować. 5. Idź powoli. Przyjmij autokompatyość. Jesteśmy ludźmi omylnymi. Będą dni, kiedy zawiedziemy. I to jest w porządku. Stoicyzm uczy nas cierpliwości wobec siebie. Nie chodzi o to, by pozwalać sobie na mniej, ale o zrozumienie, że wzrost to proces, a nie wydarzenie. 6. Małe akty dyscypliny. Budowanie cnotliwego życia. Ścielanie łóżka, porządkowanie przestrzeni, wykonywanie drobnych zadań. Proste działania, które wzmacniają twoją determinację i kształtują twój charakter. Nie lekceważ mocy tych małych, codziennych zwycięstw. To są cegły budujące fortecę twojej dyscypliny.
7. Partnerzy współodpowiedzialności. Dzielenie się podróżą. Posiadanie osoby, z którą możesz dzielić cele, która cię wspiera i rozlicza, może być przełomowe. Nie musimy iść samotnie. Znalezienie sojusznika w tej podróży czyni drogę mniej wyboistą i bardziej satysfakcjonującą. 8. Memento mori. Pamiętając o wartości każdego dnia, refleksja nad śmiertelnością nie jest morbidna. Jest potężnym przypomnieniem o bezcennym czasie. Każdy dzień to prezent, który się nie powtarza. Pamiętając o tym, popychamy się do życia z większą intencją, miłością i obecnością. 9. Zakończ wdzięcznością. Refleksja nad darami dnia. Przed zaśnięciem poświęć chwilę na wyrażenie wdzięczności. Zapisz coś w dzienniku. Pomyśl o dobrych rzeczach, nawet tych najmniejszych. Wdzięczność przekształca naszą perspektywę, karmi nasze dobre samopoczucie i przygotowuje nasz umysł na nowy dzień z odnawialną nadzieją. Włączając te praktyki, nie tylko dostosowujemy naszą rutynę, przekształcamy nasze życie. Nie obiecuję, że będzie łatwo, ale zapewniam, że każdy wysiłek się opłaci. Masz w sobie moc, aby stworzyć życie, którego pragniesz. Nie czekaj dłużej, zacznij teraz. Co by się stało, gdyby uproszczenie każdego aspektu twojego życia uwolniło cię od ciężaru zmartwień? Czy nie byłoby to cudowne jak świeży powiew wiatru w upalny dzień? Zamiast żonglowania tysiącem zadań, skoncentruj się na jednym, z oddaniem i bez rozpraszania. Czy nie mógłbyś osiągnąć poziomów produktywności, o których wcześniej tylko marzyłeś? W podróży przez nasze życie wszyscy żyjemy w pośpiechu, z wieloma zmartwieniami i brakiem kontroli. Dlatego chcę podzielić się cennymi lekcjami, które pozwoliły mi uprościć moje życie. Nawet w środku codziennego chaosu. Odkrycie prostoty może być kluczem do przekształcenia twojej egzystencji, przynosząc więcej klarowności i wewnętrznego spokoju. 1. Uprość swoje życie. Ciągle żeglujemy po burzliwym morzu obowiązków i rozproszeń, ale życie bez kompilacji jest możliwe. Odrzucenie tego, co niepotrzebne, jest jak zdjęcie ciężkiego płaszcza, który uniemożliwia się poruszanie z lekkością. Skoncentruj się na tym, co istotne, na tym, co naprawdę dodaje wartości twojemu życiu. 2. Mniej znaczy więcej, a cudowna prostota życia bez komplikacji. Zmniejsz hałas mentalny, praktykuj uważność, uwolnij się od przyszłych zmartwień. Życie chwilą obecną staje się codziennym mantrą, gdzie każdy oddech jest celebracją życia w jego najpiękniejszej formie.
Trzeci. Przekształć swoje pojęcie sukcesu. Co dla ciebie naprawdę oznacza sukces? Zbadaj swoje podstawowe wartości, ustanów znaczące cele i świętuj niekonwencjonalne osiągnięcia. Znajdź równowagę między życiem osobistym a zawodowym. Prawdziwy sukces to życie autentyczne, zgodne z twoimi najgłębszymi wartościami. 4. Uwolnij się od zbędnego ciężaru. Niesiemy ciężary, które do nas nie należą. Porzuć toksyczne relacje. Wyeliminuj niechciane zobowiązania. Porzuć nierealistyczne oczekiwania. Praktykuj odpuszczanie. Uwalniając się od zbędnego ciężaru, otwieramy przestrzeń na pełniejsze i bardziej znaczące życie. 5. Miej jasne priorytety. Co naprawdę się liczy? Poświęć czas na to, co istotne. Ustanów zdrowe granice. Naucz się delegować. Skup się na swoich celach. Kiedy masz jasność co do swoich priorytetów, twoje życie staje się prostsze i pełne sensu. 6. Twoja przestrzeń jest kluczowa. Życie bez komplikacji zaczyna się od przestrzeni, którą zamieszkujesz. Zorganizuj ją w funkcjonalny sposób, zredukuj nagromadzenie, stwórz strefy odpoczynku i relaksu. Spokojne otoczenie odzwierciedla pokój i klarowność, której pragniesz w swoim życiu. 7. Uwolnij się od niepotrzebnych dramatów. Trzymaj się z dala od plotek i konfliktów. Praktykuj empatię i współczucie. Rozwiązuj konflikty w sposób konstruktywny. Stawiaj na pierwszym miejscu swoje dobro emocjonalne. Uwalniając się od dramatów, odnajdujesz wewnętrzny spokój, który pozwala w pełni cieszyć się życiem. 8. Wykorzystaj czas, planuj i organizuj swój dzień. Eliminuj rozpraszacze i prokrastynację. Mów nie, kiedy trzeba. Poświęcaj czas na czynności, które cię odżywiają. Wykorzystanie czasu to filar pełnej i bezproblemowej egzystencji. 9. Magia nie. Naucz się ustalać granice, priorytetyzować swoje zobowiązania, praktykować asertywność, przezwyciężać lęk przed odrzuceniem. Mówiąc nie w zdrowy sposób, odkrywasz wolność, która z nim przychodzi. 10. Dobre samopoczucie w erze cyfrowej. Ustalaj granice, odłączaj się, gdy to konieczne. Znajdź równowagę między cyfrowym a rzeczywistym. Używaj technologii świadomie. Priorytetyzuj ludzkie połączenia. Życie bez komplikacji w erze cyfrowej jest możliwe. 11. Odkryj siłę prostoty. Mniej zmartwień, więcej spokoju. Doceniaj małe chwile, odnajduj szczęście w prostych rzeczach, zmniejsz zależność od natychmiastowej gratyfikacji, ceni jakość nad ilość. 12. Odkryj siebie. Odłącz się, aby połączyć się ze sobą. Praktykuj aktywności, które łączą cię z twoim wnętrzem, odnowienie kontaktu z zapomnianymi marzeniami i pasjami. Rozkoszuj się chwilami samotności i refleksji, pielęgnuj głębszy związek ze sobą.
13. Zaakceptuj niedoskonałość. Zaakceptuj swoje ograniczenia i błędy. Przestań dążyć do perfekcji. Świętuj swoją autentyczność. Ucz się i rozwijaj dzięki porażkom. Pielęgnuj współczucie dla siebie i innych. 14. Stwórz rutyny dla wewnętrznego spokoju. Ustal spokojną poranną rutynę, włącz praktyki uważności, stwórz wieczorne rytuały relaksacyjne, integruj ćwiczenia i zdrowe odżywianie, priorytetyzuj sen i odpowiedni odpoczynek. 15. Uprość swoje relacje interpersonalne. Promuj otwartą komunikację, ustalaj jasne granice, priorytetyzuj relacje, które cię karmią, puść to, co ci nie służy, ceni jakość nad ilość. 16. Moc codziennej wdzięczności. Prowadź dziennik wdzięczności, praktykuj wdzięczność w chwilach stresu, pielęgnuj postawę wdzięczności za życie. Wdzięczność to potężne narzędzie do zmiany perspektywy i wzbogacania życia. 17. Opróżniony umysł to spokojne serce. Inkorporuj praktyki medytacji i relaksacji, świadomego oddychania, uważności, łączenia się z wewnętrznym ja. Opróżniając umysł, odnajdujesz spokój pośród chaosu. Zobowiąż się do mądrości i wdzięczności. Nie pozwól, aby te cenne lekcje zostały niezauważone. Włączając je w swoje życie, znajdziesz drogę do pełniejszego i spokojniejszego istnienia. Jak powiedział Epiktet, szczęście osiąga się wtedy, gdy to, co myślisz, mówisz i robisz, jest w harmonii. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś żeglował po morzu niepewności, szukając kompasu, który poprowadzi twoją drogę? Jeśli odpowiedź brzmi tak, wiedz, że nie jesteś sam. Podróż do prostszego i bardziej znaczącego życia zaczyna się od jednego kroku. Zrób ten krok dzisiaj. Nie czekaj dłużej. Życie dzieje się teraz. Zasługujesz na życie bogate w znaczenie, w którym każdy moment jest przeżywany z intensywnością i celem. Nie pozwól, aby rozproszenia i komplikacje skradły istotę tego, co naprawdę się liczy. Prawdziwa transformacja zaczyna się w tobie, w małych wyborach, które dokonujesz codziennie. 18. Zaangażuj się w podróż, nie tylko w cel. Życie to nie wyścig z określoną linią mety. To droga pełna odkryć, nauki i chwil, które nas kształtują. Zamiast skupiać się tylko na ostatecznych celach, pozwól sobie na docenienie każdego kroku, każdego pokonanego wyzwania. Stoicyzm uczy nas cenić proces, odnajdywać znaczenie w codziennych doświadczeniach. Kiedy obejmujemy podróż, uczymy się być cierpliwi wobec siebie. Uznajemy, że wzrost wymaga czasu i że każdy, nawet najmniejszy wysiłek przyczynia się do naszej ewolucji. Świętuj swoje małe osiągnięcia, bo to one budują wielkie dzieło twojego życia.
19. Kultywuj emocjonalną odporność. Życie jest pełne wzlotów i upadków i nie zawsze możemy kontrolować, co dzieje się wokół nas, ale możemy wybrać, jak reagować. Rozwijanie odporności emocjonalnej to wzmacnianie się wewnętrznie, aby stawić czoła burzom z odwagą i spokojem. Pamiętaj, że wyzwania są przebranymi okazjami, zaproszeniami do wzrostu i stania się silniejszym. Pozwól sobie czuć, ale nie trzymaj się negatywnych emocji. Przyjmij je, zrozum i potem uwolnij. W ten sposób otwierasz miejsce na wyższe uczucia, takie jak radość, nadzieja i miłość. 20. Ćwicz współczucie i empatię. W naszym dążeniu do znaczącego życia niezbędne jest patrzenie poza nas samych. Współczucie i empatia głęboko łączą nas z innymi, wzbogacając nasze relacje i przynosząc większe poczucie celu. Wyciągając rękę do potrzebujących, odkrywamy, że pomaganie innym także nas leczy. Zrozum, że każda osoba zmaga się z własnymi bitwami. Bądź światłem w życiu innych. Oferuj słowa zachęty, słuchaj uważnie, dziel się swoim czasem. Te proste działania mają niewyobrażalny wpływ. Podczas tej podróży eksplorujemy ścieżki, aby uprościć życie i znaleźć wewnętrzny spokój. To nie jest magiczna formuła, ale codzienne zobowiązanie wobec siebie. Stoicka filozofia oferuje nam cenne narzędzia, ale to twoim zadaniem jest ich użycie i wytyczenie własnej ścieżki. Życie jest cenne i ulotne. Nie marnuj go, żyjąc na autopilocie. Weź stery, podejmuj świadome decyzje, żyj z intensywnością i celem. Pamiętaj, że zmiana zaczyna się teraz, w tym właśnie momencie. Masz w sobie siłę i mądrość. Uwierz w to. Mam nadzieję, że te słowa dotknęły twojego serca i zainspirowały do nowej perspektywy. Podróż jest długa, ale nie jesteś sam. Każdy krok się liczy i jestem pewien, że znajdziesz drogę, której tak bardzo szukasz.